Cześć, tu Igorsky, nagrywam to y, tak szybko, że nie wiem, na żywca i w ogóle. Y, chciałbym wam pokazać dzisiaj bardzo, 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 bardzo przerażającą i... Znaczy nie przerażającą, ale zaskakującą i hmm, zadowalającą rzecz dla tych, którzy są fanami Five Nights at Freddy's. Więc jeśli nie wiesz, co to jest, to nie oglądaj dalej tego filmiku, tylko wpisz sobie w internecie, obejrzyj, zobacz fabułę i wróć tu z powrotem. Cześć! Okej, mówię teraz do tych, którzy zostali. E, więc tak. E, w marcu, marcu chyba, no, miesiąc temu, kilka miesięcy temu, no, no dobra, w marcu chyba, e, wyszedł Five Nights at Freddy's trzy. Śle-, śledzę grę od bardzo dawna, od... Nie wiem, ona, śledzę od pierwszej części, jest bardzo fajna. Jest według mnie jednym z najlepszych horrorów dwa tysiące czternaście i dwa tysiące piętnaście. Ma niesamowitą fabułę, która nie jest ka-, nikomu do końca znana. Są pokazane jakieś urywki i zagadki, minigierki, ale dokładnej fabuły nikt nie zna. Znają tylko sam Scott Cawthon, autor Five Nights at Freddy's od jeden do trzy. O, dobra. No. Więc tak. Nie wiem, no pół miesiąca, miesiąc po wyjściu trójki umieścił na swojej stronie obrazek sceny i położonego na niej melonika, na który pada, na który pada światło. Yy, około półtorej tygodnia temu, jak tam zajrzałem chyba, był tam, była tam sama scena, nie było tego melonika. A zajrzałem wczoraj, wczoraj zajrzałem. I teraz zobaczycie, ukazało się to. Teraz zobaczyliście pewnie na ekranie tego miśka. No, też jestem dosyć zaskoczony. Podał nawet datę. trzydziestego pierwszego października tego roku. Tylko czemu tak długo? Poprzednie gry zajmowały mu trzy miesiące. A czemu na tą wydaje aż sześć miesięcy? Dodatkowo. A później pokażę. Okej. Czyli tak. Yy, moja teoria. Ale zacznijmy od tego, że ten obrazek rozwala wszystkie teorie. Na pewno. To jest nieudowodnione, ale na pewno. Chyba że ktoś miał teorię, że Five Nights at Freddy's będzie mógł występować Terminator w stroju miśka. No spójrzcie na to, pazury, kurde, jak wiertła, no. Trzy głowy Freddy'ego wystają mu gdzieś z piersi, poniszczony jak Springtrap. I jeszcze te zęby, kurde, jakby ktoś, nie wiem, no kolce je.
To nie jest nawet teoria, to co powiem, ale jakieś przypuszczenie, że te części, te głowy mogą pochodzić z pudełka, który w Five Nights at Freddy's trzy znajduje się w naszym biurze. Tak. No. Okej. Dodatkowo, jeśli podświetlimy obraz, mm, tak, tak, w miarę jasno. Mm. Tutaj ukaże się napis, night, napis Nightmare. Nightmare, duży napis Nightmare na czerwono przez całą długość obrazu. Sugeruje to, że raczej nie chcemy, żeby ten sympatyczny koleżka nas dorwał. Tak. Więc no. Więc tak, wiemy, że gra będzie koszmarem, co pokazuje napis po rozjaśnieniu ekranu Nightmare. Teraz widzicie, poprawiłem trochę, chyba lepiej go nawet widać trochę na tym obrazku, co teraz leci. Więc tak. Tak, będzie czwarta część Five Nights at Freddy's. Nie wiadomo o niej prawie nic. Wiadomo tylko, że będzie w tym roku, trzydziestego pierwszego października. Nie ma jeszcze żadnego trailera, tle, trailera, Jezu. Jest tylko to, jedyny dowód. Do tego wchodzi jeszcze film, który jest w produkcji. I może dlatego gra tak, tak, tak długo zajmie, może Scott tam przy tym filmie też będzie uczestniczył i coś robił. Może dlatego premiera jest zapowiedziana na dłuższy termin niż poprzednie części. Ale możliwe, że Scott tym razem się po prostu postara jeszcze bardziej, a będzie jeszcze jakaś dłuższa fabuła. To jest możliwe. Eee, wiem, że już dużo youtuberów wstawiło ten filmik nawet wczoraj, ale po prostu nie chciałem być gorszy. I informuję, zanim wyjdzie czwarta część, będzie seria z Five Nights at Freddy's trzy. Postaram się zdobyć w niej dobre zakończenie, neutralne zakończenie, złe zakończenie i co najmniej dwie gwiazdki. Więc wiecie. I do zobaczenia. A i co do kolejnego odcinka będzie jutro. Jak się uda. Nie, no dobra, będzie jutro, będzie jutro, będzie jutro. No dobra, to cześć!